Z tej strony Wiki Riki Riki. A dzisiaj jestem y, w The Crusher, chyba się to tak wymawia. Filmik będzie krótki, ponieważ ym, no niestety rozładował mi się telefon, czekamy y, na mapkę, która zaraz się zacznie, ma tylko dwie gwiazdki, więc jak tego nie przejdziemy, to jestem takim nubem, że, że normalnie masakra. Ej, bo tam było chyba przy, przy robione tak, ej. Dobra. Już myślałam, że mi się zepsuła kamera czy coś, ale dobra, nie. Nie wiem, można zaskoczyć? Można. Nawet trzeba, bo inaczej by się tu... Aha, dobra. Ja już wiem, co to jest za mapka. Dobra. Idziemy. Ona jest akurat w miarę prosta właśnie. E, bo miały być dwie gwiazdki i faktycznie ona jest prosta, ale wiem, że dużo osób tak na niej ginie. I z tego mi się naprawdę yy, zawsze... O! Patrzcie, co się stało. Jakby, bo ja do was mówiłam, za bardzo się nie skupiłam, ale bo ściana mnie zaraz przygniecie chyba. No patrzcie, nie mogę tam doskoczyć. Ej, bo to niby miało być właśnie takie proste, dwie gwiazdki i ja już spadłam. No, to jestem nubem nad nubami. No. <clears throat> Nie mogłam tam doskoczyć, nie wiem czemu. Dobra, a teraz zrobimy y, takie przenoszenie się. A, nie założyłam tych moich butów. No i możemy zobaczyć. O nie, bo to ten typek ma takie... Ale fajne, fajne, fajne. Patrzcie. Te buciki dają, że po prostu mamy takie kwiatki, które są moim zdaniem mega, mega... Nie, z- nie zrobiłam tego przenoszenia, ale zobaczcie, posłuchajcie muzykę. Taką muzykę tu dają, jakby co? No, teraz to naprawdę. Proszę, ja nie chcę już ginąć. Jakby znam tą mapę, kojarzę. I mam nadzieję, że dam radę ją przejść. Albo że nie padnę y, jakoś mega szybko. Ludzie tak pokonali, a ja pewnie myślę, że jakby ja już wiedziałam, że mnie ściana przygniecie. Ja chciałam właśnie powiedzieć, że ja bym to pewnie przeszła normalnie, tylko ściana już tak nie za bardzo. Ale samo było w miarę łatwe. No przynajmniej na, do tego poziomu, na którym my byliśmy, nikt nie grał, to przegrał. I teraz zrobimy przeniesienie się. A to Jest taka unikatowa. Już albo się coś zbanowało? Może babka. Żółtą skórę sobie zrobiła, jakby ja.
Hey, what time is it?
A, buciki. No i znowu nie zrobiłam tego, bo ja do was gadam i zapominam, no i no, no, no i tak jest. No dobra, lecimy. Tą mapę kojarzę. Uuu. Oj, ale mi zepsuło teraz. O Boże, patrzcie! Ej, ej, bo ja nie widziałam, ja szukam, co to jest, a to było tutaj. Ja bym może jeszcze dała radę, chociaż nie wiem. No dobra, nie wiem ile runek jeszcze sobie zagramy, ale yy, patrząc na moją baterię, nie wiem. Długie, zobaczymy jeszcze, yy, jak długo one będą trwały, bo jak na razie to słabiutko nam idzie. Dobra, buty. No nie ma na szczęście tego speedruna. Nie kojarzę chyba mapy, chociaż zaraz zobaczymy. Um, a dobra, wiem co to jest. I możemy do, i możemy dotykać to zielone. No nie, patrzcie. To było blisko, po prostu ja zrobiłam jeden skok. O tak. I to już mnie jakby wywaliło, więc jakby... I nie wiem, czy w ogóle wiecie, ale tutaj właśnie z boku mam mm, nad y, tym wózkiem i ten sklepik, który można sobie właśnie kupić. No to jest takie ustawienia są. No i właśnie. E, tutaj patrzymy na sam dół, player, coś tam, coś tam. No i e, my mamy to pierwsze ustawione, czyli widzimy wszystkich. E, to drugie właśnie.